Cześć, widzimy się ponownie. Nadal testujemy farby od Natalii, holo, metaliczne, dwukolorowe i całą masę innych cudów, które robi. Dzisiaj mamy następne pięć kolorów, które próbuję odszyfrować. czterdzieści trzy Mullein, nie wiem, Meadow, czterdzieści pięć Green, nie potrafię rozczytać, sorry, pięćdziesiąt osiem Crocus Fields, osiemdziesiąt dwa Purple Wisteria i sto dziewiętnaście Unicorn Pink. Standardowo jak zawsze po kropelce wody dla aktywacji. Jak zawsze nasz niezawodny pędzel z wiewiórki. On najlepiej moczy. I zaraz będziemy mogli próbować działać z tymi farbkami. No niestety te metaliki tak mają, że je trzeba wcześniej aktywować i one dopiero będą się ładnie rozmalowywały. Bez tego nie chcą. Trzeba wziąć dość gęsto. O. Chyba mam za dużo wody. Ale to sobie poradzimy tutaj. Pilnujcie, żeby nie używać za dużo wody, bo kolor wtedy nie jest dość intensywny. Powinno być dość widać. Lecimy z następnym. O, ten będzie, widzę, że dwukolorowy. Zaraz krokusy. O, jakie intensywne, fajne. Bardzo intensywny kolor. Jeśli macie jakieś pytania o tego typu farby, to śmiało zadawajcie w komentarzach. Odpowiem albo ja, albo Natalia. Tak, ona też obserwuje profil i udziela się, jeśli potrzeba. Ona tam najwięcej wie na ich temat. Możecie też dać znać, czy interesowałby Was na przykład live albo jakieś nagranie, gdzie by powiedziała coś na temat tego, jakie robi.
Czy takie aspekty techniczne jednak Was mniej interesują niż to, jak finalnie wygląda dany kolor? Znowu ubrudziłam obrus, wybaczcie. Ok, może sobie schnąć. Na spokojnie, trzeba im chwilkę dać. A tymczasem zobaczcie farby z poprzedniego odcinka. Zawsze możecie wrócić. To jest odcinek numer trzy. I obejrzeć ten kolor ostrości. Tutaj były takie ładne. Odcinek trzeci, tu będzie odcinek drugi i ten, od którego zaczynaliśmy. Tak, tak nie wydaje Wam się, one świecą na złoto. A my zaczekajmy, jak wyschnie nasza dzisiejsza partia. Ja trochę przyciemnię ekran, o, teraz lepiej widać. I za chwilę będzie można obejrzeć, jak to sobie wygląda. Ja Wam tu zbiorczo mogę pokazać te poprzednie w tym czasie. O, widzicie, ile tego jest. A będzie jeszcze więcej. Zdecydowanie jest z czego wybierać. Dobra, jeszcze nie doschły, ale już są nieźle widoczne te kolory. Tak jak mówiłam, niebiesko, yy, Boże, zielono, złoty, błyszczący fioletowy krokus, delikatna wisteria i bardzo mocno holo zmieniający kolor. Tu tego nie widać aż tak bardzo. Unicorn Pink. No on świeci niesłychanie. Nie wiem, jakby Wam go zaprezentować, żeby to było widać aż tak. Obawiam się, że nie uda mi się tego pokazać. Natomiast mówię Wam, że on po prostu niesamowicie świeci. Może uda mi się zrobić jakieś zdjęcie z tym. Bo tak niestety aż tak dobrze nie widać, jakbym chciała, ale wali po oczach równo ten unicorn.
Dajcie znać, czy podobają Wam się zaprezentowane kolory, co sądzicie i zobaczymy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa!